Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie na quizie wiedzy o 1997 roku. Uczestnikami quizu są Magdalena Różczka i Dawid Ogrodnik.
A super? <laughs> Żart prowadzącego miał być. <laughs>
No dawaj, dawaj, dawaj.
Serial Klan powstał wtedy, co Jezioro Marzeń, Pełna Chata, South Park.
No ja myślę, że pełna chata, no.
Ja też tak myślę.
Tak?
No tak, obstawiamy to.
South Park! Który kultowy film wszedł do kin w 1997 roku? Szklana Pułapka, Matrix, Titanic.
Och.
No, spoważnieli. Nie wiem, czy Państwo zwróciliście uwagę. Spoważnieli.
Jeszcze raz tytuły powiedz.
Może Titanic.
Bardzo proszę. Szklana Pułapka, Matrix, Titanic.
Jejku.
Albo Titanic.
No kurczę, tej szklanej pułapki, bo...
Wszystkie to filmy mojego dzieciństwa, w sensie młodości, ale ja bym... Może Titanic?
Ja jestem też za... Ja też powiem, że Titanic.
Jaka jest? Proszę Państwa, Titanic, brawo! Trzecie pytanie. Czyj koncert odbył się po raz pierwszy w Polsce w 1997 roku?
Koncert? Koncert.
Nie jest skupiony nasz zawodnik.
Jestem. Tylko tak, koncert, dobra, koncert.
On jest bardzo skupiony, tak.
Michaela Jacksona, U2, Metallica.
Myślę, że Metallica trochę później.
Michael Jackson myślę, że nie.
Michael Jackson był raz i to mógł być 90.
Raz był?
Raz. Raz miał koncert.
A było, że pierwszy raz, to na pewno nie on.
Pierwszy raz.
Czy mam powtórzyć pytanie?
Nie, był raz, ale potem przyjechał, bo miał budować to miasteczko rozrywki.
Nie, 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 nie.
Na Bemowie. To nawet ja o tym wiem.
Tak, ale raz był taki zdokumentowany i to na pewno był 90 któryś rok.
A YouTube kocha Polskę.
Myślę, że to Michael Jackson.
15, 14,
Że U2?
Tak mi się wydaje, ale...
13, 12.
YouTube!
Nie, Michael Jackson.
Odpowiedź
Michael Jackson.
8, 7,
Ale mrugnąłbyś oczkiem,
91.
6,
no chociaż cokolwiek, no
Nie.
5,
U2 było, moim zdaniem U2 było wcześniej.
naprawdę.
4, 3,
91. Michael Jackson.
YouTube!
2, 1.
Michael Jackson.
Odpowiedź.
YouTube!
Michael Jackson.
Muszę zwrócić się do zarządu Netflixa, żeby spytać, ponieważ padły dwie odpowiedzi, jedna słuszna, jedna prawdziwa.
Ale nic nie da za żadnego znaka, no nic.
Co mam zrobić?
Wiesz co?
Przyznać nagrodę YouTube! 13. Posterunek miał swoją premierę w 1997 roku.
O Jezu. O Jezu.
Powtarzam pytanie. Czy 13. Posterunek miał swoją premierę w 1997 roku?
Chyba pytanie z cyklu, czy można mieszać bigos z łokciem?
15, 14, 13, 12,
No po prostu... Czy 97 serial? To jest 50 na 50, ja nie wiem tego.
No właśnie.
Ale
6,
Ojej, ale podchwytliwe. A
ponieważ tak nam
5,
to jest
dobrze idzie, to może powiedzmy, że nie.
4, 3, 2, 1.
Znowu inaczej.
Ja bym powiedział, że nie, bo za dobrze nam idzie.
Odpowiedź Państwa?
Nie.
Nie.
Odpowiedź jest nie?
Nie.
No, tak?
No nie.
Tak! Niestety pomyliliście.
Ach, tak myślałam, ale już nie chciałam cię.
Ja myślałem, że oni są przewrotni, ale to słabe było.
O jest. Nie, bez sensu, bez sensu.
Netflix przewrotny?
<laughs>
Nie rozumiem tego.
To myślałem, to miało być podchwytliwe pytanie.
O Boże. No.
Który aktor wcielił się w roku 1997 w rolę słynnego agenta 007
Ja wiem, Seweryn.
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 James
Bond? Seweryn. Obstawiamy bez możliwości.
Tak. Odpowiedź A, Seweryn, B, Seweryn. <laughs>
Andrzej Seweryn, Sean Connery, Daniel Craig, Pierce Brosnan.
Pierce Brosnan.
Tak.
Tak jest! Pierce Brosnan.
Wygramy to. A co wygramy?
Proszę Państwa,
<laughs> Jakie są nagrody? <laughs>
Super nagroda.
prawda? Który teleturniej miał swoją premierę w 1997 roku? Jaka to melodia? 1 z 10 czy Wielka Gra?
Wielka Gra była na pewno wcześniej, bo oglądałem ją, jak miałem mało lat, a i to zawsze było. To koło kręcące się było zawsze.
10, 9, 8.
Jak pozostałe dwie jakie były?
Jaka to melodia? 1 z 10, Wielka Gra.
1 z 10 już trwa naprawdę długo.
Jaka to melodia też długo.
5, 4, 3, 2, 1.
Janowski odchodził i to było 20. Ja bym obstawiał 1 z 10.
Tak.
Odpowiedź.
No mów to.
Tak? 1 z 10.
Jaka to melodia?
O Boże, mi się wydawało, że to już jest 300 lat.
Który polski film był w 1997 roku hitem kinowym? Killer, Sara, Dzień Wielkiej Ryby.
Killer?
Killer albo Sara, tak? Dzień Wielkiej Ryby w ogóle.
Killer? Mi się wydaje, że killer.
5, 4, 3,
Może być Killer, ponieważ
Nic nam nie podpowiada, przysięgam.
2, 1. Odpowiedź?
No killer.
Killer. Brawo, Killer!
Coś tam pamiętam.
Który numer zdobył w Polsce szczyty przebojów w 1997 roku?
Którym?
98.
List Hej, Takie tango, Budka Suflera, Życie cudem jest, D. Su.
Budka Suflera ja obstawiam.
5, 4, 3, 2,
Takie tango? Na sali wielkiej błyszczącej.
1.
97, na bank. Na bank.
Odpowiedź słucham.
Takie tango.
Tak jest! Brawo!
O Jezus, o jak
Takie tango.
Tak, tak, tak.
dobrze, jak dobrze.
Proszę Państwa, teraz bardzo, bardzo, bardzo poważne pytanie. Czy Netflix istniał w 1997 roku?
Tak.
To jest dobre pytanie.
A przeczytaj możliwości odpowiedzi.
<laughs> Odpowiedź A.
Nie wiem, jest na C.
Tym razem nie liczę.
97.
W 97 roku?
Czy był Netflix? Czy był internet? Czy były komputery?
Wiesz co,
I czy były kolorowe komputery?
jakby statystycznie mówiąc o tych pytaniach, są skonstruowane tak, żeby odpowiadać na tak.
Czy internet był kolorowy, czy czarno-biały?
Że jak coś mówiliśmy, że było nie, to było tak. Więc moim zdaniem tak.
A moim zdaniem po prostu, ale ty jesteś taki inteligentny.
Na bank tak. Ja już wiem o tym.
Nie wiem.
Nie, tak mi się wydaje, że tak.
To może zróbmy, zaryzykujmy. Już i tak mamy tak tyle dobrych odpowiedzi, że powiedzmy źle, powiedzmy nie.
A zaśmiej się jak ten pies z tych bajek takim.
Powiedzmy nie.
Nie, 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 tak, no, naturalnie się zaśmiej, tak jak ty się śmiejesz. O, no właśnie, to jest ten pies.
Znam go, łap gołębia, tak!
<laughs> Pies z bajki, tak!
<laughs>
Tak, jesteśmy na tak.
Czy Netflix istniał w
Nie!
Tak!
Oj, przestań!
1997 roku? Odpowiedź?
Tak!
Tak!
Brawo, tak! Netflix istniał w 1997 roku. Kto reprezentował Polskę na Eurowizji w 1997 roku?
No Górniak.
Anna Maria Jopek, Kasia Kowalska, 16.
Ja znam tylko Górniak.
No Górniak.
No Górniak.
<laughs> Odpowiedź D, Górniak. <laughs>
No, zawsze nas reprezentowała Górniak.
Przywołuję Państwa do porządku.
Anna Maria Jopek chyba by się nie bawiła w Eurowizję ze swoimi pociągami do muzyki jazzowej.
Ja czuję, że to był znak. O, chyba nie była, no.
To ją bym raczej wykluczył. Kasia Kowalska, no mogła mieć ciąg.
W tym roku również pierwszy raz zaczęto wdrażać system audio-tele, w którym głosować mogli widzowie.
Kasia Kowalska?
Spróbujmy to trzecie, bo ja czuję, że zaczął nam dawać znaki Andrzej po koleżeńsku.
Żadnych znaków nie dawałem, naprawdę.
<laughs> Ale takie Ale powiedział, ale ja słyszałam takie
Aż się wstydzę.
16? Co to było w ogóle? Kojarzysz coś takiego?
Ja nie wiem. <laughs> Nie znam.
16 Hot
Ale
Proszę Państwa,
Challenge.
obstawiamy to.
10, 9, 8, 7, 6,
Kasia Kowalska? 16?
Nie 16, tylko 16.
Ale prezentowało nas coś takiego jak
Ja nie wiem, ja nie
4,
16.
znam.
3, 2, 1. Odpowiedź.
Kasia Kowalska.
Jezu! Tak?
Anna Maria Jopek. Chciałem Państwu
Anna Maria Jopek?
Ostatnim naszym... <laughs> Ale jazzowo?
bardzo serdecznie
Nie, ja wychodzę stąd, nie.
A mi się wydaje, że wygraliśmy.
podziękować za to wspaniałe spotkanie.
Pan sobie te pytania skonstruował, nie wiem skąd.
Jestem przekonany, że Państwo wygraliście.
Ja nie chcę brać już w tym udziału.
Żadnego znaku nam nie dał, a jeszcze zmyliłeś nas, Andrzej.
Masakra. Anna Maria Jopek?
Nie bawię się z tobą, naprawdę.